Zanim odejdziesz, posłuchaj uważnie. Większość mężczyzn poddaje się za szybko. Myślą, że to koniec, zanim prawdziwa gra w ogóle się zacznie. Ona się oddala. Jest chłodna, nie odpisuje na wiadomości tak jak kiedyś. I czujesz to, jak cios w brzuch. Twoja pierwsza reakcja? Gonić ją, naprawić wszystko, sprawić, by znów cię pragnęła. I właśnie tutaj większość mężczyzn popełnia błąd. Widzisz, kobiety nie tracą zainteresowania, bo nie byłeś wystarczająco dobry. One tracą zainteresowanie, bo przestały czuć wyzwanie. A kiedy to się dzieje, większość facetów panikuje. Zaczynają zachowywać się desperacko, emocjonalnie, potrzebująco. I w tym momencie ona znika na dobre. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że to nie koniec? A co jeśli to jest właśnie twoja największa szansa? Co by było, gdybyś zamiast reagować jak każdy inny mężczyzna zrobił to, na co mało który ma dyscyplinę? Co by było, gdybyś pozwolił jej poczuć, co to znaczy cię stracić? Tutaj wkracza stoicyzm. Nie tylko jako kontrola emocji, ale jako zrozumienie prawdziwej siły. Stoicy wiedzieli, że prawdziwa moc nie polega na zmuszaniu, gonieniu czy przekonywaniu. Chodzi o niezachwianą postawę. Chodzi o bycie mężczyzną, który nie błaga o uwagę, ale budzi szacunek samą swoją obecnością. Więc zanim popełnisz ten sam błąd, co dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn, zwróć uwagę. Bo jeśli zastosujesz to, co zaraz ci powiem, nie tylko odzyskasz ją, ale postawisz się w pozycji, do której większość facetów nigdy nawet nie dojdzie. Pierwszy. Dlaczego ona się oddala? Kiedy kobieta zaczyna się dystansować, większość mężczyzn wpada w panikę. Zakładają, że straciła zainteresowanie, znalazła kogoś innego albo po prostu przestała się przejmować. Błąd. Tak nie działa przyciąganie. Kobiety nie budzą się pewnego dnia i nagle decydują, że już nic nie czują. To dzieje się stopniowo. Najpierw subtelnie, potem coraz bardziej, oczywiście. A jeśli nie zrozumiesz, co naprawdę się dzieje, będziesz reagować w sposób, który zabija przyciąganie zamiast je odbudować. Oto, co tak naprawdę się dzieje. Przestaje czuć ekscytację. Na początku przyciągała ją tajemnica, ekscytacja i wyzwanie, ale teraz dokładnie wie, co do niej czujesz. Nie ma już napięcia, nieprzewidywalności, tylko komfort. A komfort zabija przyciąganie. Testuje twoją emocjonalną kontrolę. Kobiety testują mężczyzn. Zawsze. To nie jest świadome. To instynkt. Oddala się, żeby zobaczyć, jak sobie z tym poradzisz. Czy zaczynasz się niepokoić?
Wysyłasz jej mnóstwo wiadomości, błagasz o uwagę, twoja reakcja mówi jej wszystko. Jeśli się załamiesz, wie, że to ona rządzi sytuacją, a kiedy przejmuje kontrolę, traci szacunek. Potrzebuje przestrzeni, by znów coś poczuć. Przyciąganie nie rośnie dzięki ciągłej walidacji. Rośnie przez dystans, napięcie i zmiany emocjonalne. Kiedy wszystko jest łatwe i zawsze dostępne, traci wartość. Ona potrzebuje przestrzeni. Nie dlatego, że chce odejść, ale dlatego, że chce znów coś poczuć. Teraz dochodzimy do miejsca, w którym większość mężczyzn niszczy swoje szanse. Ona się oddala, a oni naciskają jeszcze mocniej. Więcej wiadomości, więcej telefonów. Próby naprawienia wszystkiego. Gonią ją. A nic nie odstrasza kobiety szybciej niż mężczyzna, który staje się zbyt łatwy do zdobycia. I tu właśnie stoicyzm oddziela słabych od silnych. Starożytni stoicy rozumieli jedną potężną prawdę. Kontrola to iluzja poza kontrolą nad sobą. W momencie, gdy zaczynasz reagować emocjonalnie, przegrywasz. Ale gdy opanujesz dystans, znowu stajesz się nagrodą. Więc zanim wpadniesz w tę samą pułapkę, co dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn, zapamiętaj. Jeśli nie musi walczyć o twoją uwagę, nie będzie jej cenić. Drugi cichy test, którego nawet nie zauważyłeś. Większość facetów kompletnie tego nie dostrzega. Kiedy kobieta się oddala, często jest to podświadomy test. Sama może nawet nie zdawać sobie z tego sprawy, ale jej instynkty działają. Zadaje sobie pytania, czy on jest emocjonalnie wystarczająco silny, żeby sobie z tym poradzić? Czy zacznie mnie gonić, czy pozostanie pewny siebie? Czy faktycznie ma opcję, czy tylko udaje? I tutaj sprawy się komplikują. Większość mężczyzn oblewa ten test natychmiast. Ona ich ignoruje? Piszą ponownie. Odpowiada później? Pytają, czy coś jest nie tak. Odwołuje spotkanie? Natychmiast próbują je przełożyć. I z każdą taką reakcją udowadniają, że to ona rządzi sytuacją. Ale ci, którzy zdają ten test, ci, którzy naprawdę się wyróżniają, robią coś innego. Nie reagują emocjonalnie, nie gonią, nie błagają o odpowiedzi. Po prostu trzymają swoją pozycję. I wtedy dzieje się coś niespodziewanego. Zaczyna odczuwać żal. Trzeci. Siła kontrolowanego dystansu. Oto, czego większość mężczyzn nigdy nie zauważa. Kobiety nie zakochują się w obecności. One zakochują się w nieobecności. Im mniej dajesz za darmo, tym bardziej stajesz się wartościowy. Pomyśl o tym.
Gdy coś jest zawsze dostępne, przestajesz to zauważać. Ale w momencie, gdy znika, zaczynasz tego pragnąć. Dlatego wycofanie się we właściwym momencie jest twoim najpotężniejszym ruchem. Zamiast pisać pierwszy, poczekaj. Zamiast lajkować jej posty, zignoruj je. Zamiast zmieniać dla niej swój harmonogram, postaw na siebie. Bo w chwili, gdy przestajesz być przewidywalny, gdy przestajesz być zbyt łatwo dostępny i natychmiast reagować, wszystko się zmienia. Zaczyna zauważać twoją nieobecność. Zaczyna się zastanawiać, dlaczego on nie reaguje. Zaczyna myśleć, czy on stracił zainteresowanie, czy spotyka się z kimś innym. I w momencie, gdy przestajesz dawać się za darmo, ona zaczyna za tobą tęsknić. Czwarty. Co robić zamiast gonienia za nią? Większość facetów wpada w panikę w takich sytuacjach. Myślą, może jeśli jej to wytłumaczę, jeśli po prostu pokażę, jak bardzo mi zależy, to wróci. Ale to nie tak działa atrakcyjność. Zamiast próbować przyciągnąć ją z powrotem słowami, zrób to. Dopasuj jej energię. Jeśli ona się dystansuje, nie rekompensuj tego przesadnym staraniem. Również się wycofaj. Zachowaj neutralność. Nie pokazuj, że jesteś zraniony, nie okazuj złości. Po prostu bądź spokojny. Jeśli się odezwie, odpowiadaj. Ale nie inwestuj się za bardzo. Zbyt duże starania zabijają atrakcyjność, ale dając jej przestrzeń, sprawiasz, że zacznie się zastanawiać, co dzieje się w twojej głowie. Piąty. Kiedy ona wraca, jak to rozegrać? Wielu facetów popełnia błąd, witając ją zbyt łatwo. Znika na tydzień, a potem nagle pisze hej. I co robi większość mężczyzn? Skaczą z radości na tę wiadomość. Ogromny błąd. Oto co powinieneś zrobić zamiast tego. Zachowaj spokój. Nie zachowuj się, jakby jej wiadomość była najlepszą rzeczą, jaka ci się przytrafiła. Pozwól jej zapracować na twoją uwagę. Jeśli zniknęła, musi udowodnić, że naprawdę chce wrócić. Kontroluj tempo. Nie wracaj od razu do starych wzorców. Pozwól jej poczuć dystans, zanim znów dasz jej zbyt wiele uwagi. Jeśli to zrobisz, zyska do ciebie większy szacunek, bo teraz wie, że nie może cię brać za pewnik. Szósty. Jeśli nigdy nie wróci, przeczytaj to. Oto prawda, którą musisz zaakceptować. Nie każda kobieta wróci. I to jest w rzeczywistości dobra rzecz. Bo jeśli się oddaliła i już nie wróciła, to właśnie zaoszczędziła ci czasu, który mógłbyś zmarnować na niewłaściwą osobę. Nie chcesz kobiety, która zostaje tylko wtedy, gdy ją gonisz. Chcesz kobiety, która zostaje, bo ceni cię na tyle, by cię wybrać.
Więc zamiast czekać na nią bezczynnie, skup się na sobie. Bo im bardziej gonisz kogoś, kto nie chce być złapany, tym szybciej on ucieka. A w chwili, gdy przestaniesz biec, zrozumiesz, że zawsze byłeś krok do przodu. Siódma siła ciszy. Większość facetów tego nie rozumie, ale cisza to jedno z najpotężniejszych narzędzi, jakie masz do dyspozycji. Wielu mężczyzn myśli, że muszą się kłócić, tłumaczyć lub walczyć o jej uwagę, kiedy ona zaczyna się oddalać. Ale prawda? Cisza mówi więcej niż jakiekolwiek słowa. Tworzy tajemnicę, buduje niepewność, przesuwa równowagę sił. Na początku nawet tego nie zauważy. Założy, że napiszesz, wyślesz es em es a, spróbujesz to naprawić, ale potem mijają dni, mijają tygodnie i nagle coś sobie uświadamia. Nie jesteś już przewidywalny. Nie jesteś tym facetem, który zawsze się odzywa. Nie czekasz na nią. I właśnie wtedy dzieje się coś nieoczekiwanego, zaczyna odczuwać pustkę, którą po sobie zostawiłeś. Osiąta. Dlaczego kobiety cię nie doceniają, dopóki nie zamilkniesz? Większość kobiet zakłada, że faceci zawsze będą na miejscu. Myślą sobie, nieważne co zrobię, on i tak tu będzie. I tak będzie czekał. I szczerze, większość facetów im to udowadnia. Większość mężczyzn goni. Większość mężczyzn nie radzi sobie z dystansem. Ale kiedy jesteś inny, kiedy wybierasz ciszę zamiast gonitwy, wszystko się zmienia. Nagle zaczyna myśleć, czekaj, dlaczego on nie reaguje? Dlaczego nie próbował się skontaktować? Czy on naprawdę idzie dalej? I wtedy dzieje się coś potężnego. Pojawia się wątpliwość. Po raz pierwszy kwestionuje siebie, zamiast ciebie. Po raz pierwszy zastanawia się, czy się nie pomyliła. I ta jedna myśl wywołuje emocje, których nigdy się nie spodziewała. Dobra, teraz szybkie pytanie. Chcę usłyszeć od ciebie. Napisz w komentarzu. Nie gonię. To ja jestem nagrodą. Napisz to. Poczuj to. Żyj tym. I jeśli kiedykolwiek byłeś w takiej sytuacji, daj mi znać. Goniłeś czy wytrzymałeś? Dziewiąty moment, w którym ona czuje twoją nieobecność. Większość facetów nigdy nie dociera do tego momentu, bo poddają się za szybko. Na początku ona czuje się dobrze, może nawet odczuwa ulgę. Zakłada, że w końcu się odezwiesz, ale potem?
Cisza. Żadnych es em esów, żadnych telefonów, żadnych polubień jej postów. Nic. Mijają dni, potem tydzień. Zaczyna coraz częściej sprawdzać telefon. Wciąż nic. I wtedy to do niej dociera. Po raz pierwszy to ona czuje się niepewnie. To ona zastanawia się, czy popełniła błąd, bo przestałeś gonić. I to zmienia wszystko. Dziesiąta. Niewypowiedziana zasada atrakcyjności. Oto coś, czego większość mężczyzn nigdy nie rozumie. Kobieta ocenia twoją wartość na podstawie tego, jak trudno cię zastąpić. Kiedy byłeś zawsze dostępny, zawsze na miejscu, nigdy nie musiała się martwić, że cię straci. Ale teraz czuje twoją nieobecność. I to uczucie jest niepokojące. Zaczyna się zastanawiać, czy go nie doceniłam? Zaczyna się pytać, czy on był wart więcej niż myślałam? Najlepsze? Nawet nie zdaje sobie sprawy, że to robi. To instynkt, dzieje się naturalnie. Kiedy coś jest zawsze dostępne, nie docenia się tego, ale kiedy coś znika, staje się tajemnicą, a tajemnica to właśnie ona napędza atrakcyjność. Jedenasty. Dlaczego nagle zaczyna cię obserwować? Gdy zapada cisza, robi to, co robi większość kobiet. Zaczyna obserwować. Sprawdza twoją aktywność online. Przegląda stare wiadomości. Może nawet polubi twój post. Tylko po to, by zobaczyć, czy zareagujesz. Ale dlaczego? Bo próbuje coś zrozumieć. Chwila, czy ja go naprawdę straciłam? I ta myśl blokuje jej umysł na tobie, bo w momencie, gdy kobieta zdaje sobie sprawę, że mogła stracić faceta, który kiedyś był całkowicie w nią zapatrzony, wzbudza to w niej emocje, których się nie spodziewała. Teraz zaczyna wszystko na nowo oceniać i nagle czuje ciężar twojej nieobecności. Dwunasty. Subtelne znaki, że sprawdza teren. To tutaj większość facetów popełnia błąd. Bo gdy tylko rzuci przynętę, oni łapią haczyk. Może wysyła przypadkowe hej. Może reaguje na twój post. Może pisze o czymś zupełnie błahym. Ale to nie jest błahe. To jej sposób na powiedzenie, czy nadal tam jesteś? A jeśli odpowiesz od razu, zbyt szybko, zbyt entuzjastycznie, od razu wie, że wciąż cię ma. I właśnie wtedy gra zaczyna się od nowa. Wie, że może zwrócić twoją uwagę, kiedy tylko chce. I znowu traci zainteresowanie. Trzynasty. Jak zachować się, gdy napisze pierwsza? Więc w końcu się odzywa po twojej ciszy. Większość facetów myśli, wygrałem, wróciła. Teraz mogę zachowywać się normalnie. Błąd. To jest kluczowy moment, bo to, jak zareagujesz, zdecyduje o wszystkim. Masz dwie opcje.
Pierwsza. Wrócić do starych nawyków. Ułatwić jej, pozwolić jej odzyskać kontrolę i skończyć tam, gdzie zaczynałeś. Drugą była zachować spokój. Sprawić, by musiała zapracować na twoją uwagę, zostawić ją w niepewności i pozwolić jej poczuć zmianę układu sił. Druga opcja to ta, która trzyma jej zainteresowanie, bo teraz nie jesteś już tym samym facetem, którego znała. Teraz jesteś wyzwaniem, a kobiety kochają wyzwania. Czternasta. Najważniejsza zmiana w myśleniu. Oto czego większość facetów nie rozumie. Nie zdobywasz kobiety goniąc za nią. Zdobywasz ją, stając się mężczyzną, który nigdy nie musi gonić. Jak? Mając standardy, ceniąc swój czas, sprawiając, że to ona musi udowodnić, że zasługuje na twoją energię i wtedy wszystko się zmienia. Teraz to ty masz kontrolę. Nie przez manipulację, nie przez gierki umysłowe, ale przez szacunek do samego siebie. I to? To jest różnica między facetami, którzy są wykorzystywani, a tymi, o których kobiety nigdy nie zapominają. Piętnasty. Gdy twoja cisza staje się nie do wytrzymania. Jest moment, w którym twoja cisza nie tylko jest zauważana, ona jest odczuwana. Na początku ją ignorowała. Wróci. W końcu mi napisze. Zawsze to robi. Ale teraz? Teraz czuje coś, czego się nie spodziewała. Twoja nieobecność to już nie tylko mała niedogodność. To coś, co zaczyna wpływać na jej emocje. Sprawdza telefon, licząc na to, że zobaczy twoje imię. Przewija stare rozmowy, zastanawiając się, czy przeoczyła jakiś znak. A im dłużej to trwa, tym bardziej zaczyna kwestionować samą siebie. Czy przesadziłam? Czy źle go oceniłam? Czy on naprawdę odszedł na dobre? I oto sekret, którego większość mężczyzn nigdy nie rozumie. To nie chodzi tylko o to, że zaczyna za tobą tęsknić. To chodzi o kontrolę. I o to, że nagle zdaje sobie sprawę, że nie ma jej tak dużo, jak myślała. I to doprowadza ją do szaleństwa, kiedy zaczyna szukać ciebie w innych mężczyznach. Jest coś fascynującego w ludziach. Kiedy nie mogą mieć tego, czego chcą, próbują znaleźć to gdzie indziej. Więc kiedy zauważa, że się nie odzywasz, zaczyna wypełniać pustkę. Nawet jeśli nie zdaje sobie z tego sprawy. Może pisać do dawnych znajomości. Może zacząć flirtować z nowymi facetami.
Może nawet publikować rzeczy online w sekrecie, licząc, że to zauważysz, ale oto część, której nigdy nie przyzna, to wszystko nie daje jej tego samego uczucia. Bo w momencie, gdy próbuje cię zastąpić, zaczyna porównywać. A gdy zaczyna porównywać, już przegrała. Niezależnie od tego, z kim rozmawia, ty wciąż jesteś w jej głowie. Stałeś się tajemnicą, pytaniem bez odpowiedzi w jej myślach. I im bardziej próbuje się od tego uwolnić, tym bardziej zdaje sobie sprawę, że nie może. Dlaczego jej ego nie pozwoli jej przyznać, że tęskni? Kiedy kobieta tęskni, pojawiają się dwie strony. Emocjonalna czuje stratę, żal, tęsknotę. Ego, które nie pozwala jej przegrać. A jej ego będzie walczyć jak szalone, by nie przyznać, że się myliła. Więc zamiast powiedzieć, co naprawdę czuje, zaczyna grać. Może wysłać przypadkowe: hej, mam nadzieję, że u ciebie wszystko dobrze. Nie dlatego, że jej zależy, ale by sprawdzić, czy zareagujesz. Może publikować posty o tym, jak wspaniale się bawi, udając, że ruszyła dalej, choć w głębi duszy liczy, że nadal patrzysz. Ale w momencie, gdy nie reagujesz, zaczyna się prawdziwa walka w jej głowie, bo teraz nie wie, czy naprawdę się od niej odciąłeś. Czy może opanowałeś coś, czego większość mężczyzn nigdy nie potrafi. Dystans emocjonalny. Dystans. Jedyna rzecz, która niszczy jej ego. I to jest moment, w którym wszystko się odwraca, bo nagle widzicie inaczej. Uświadamia sobie, nie byłeś tylko kolejnym facetem. Nie byłeś kimś, kogo mogła trzymać na smyczy. Nie byłeś kimś, kto będzie na nią czekał wiecznie. A najgorsze? Rozumie to za późno, bo teraz zmieniłeś się, dojrzałeś. Stałeś się mężczyzną, który nie potrzebuje jej aprobaty. I w tej chwili uświadamia sobie coś, co ty wiedziałeś od dawna. Prawdziwa siła nie leżała w zdobyciu jej uwagi, ale w twojej zdolności, by odejść. Bo teraz to ona się zastanawia, czy jeszcze kiedykolwiek dostanie drugą szansę. Co zrobić, gdy wraca? Oto miejsce, gdzie większość facetów popełnia błąd. Gdy ona w końcu się odzywa, wielu mężczyzn wpada prosto w pułapkę. Odpowiadają za szybko, są zbyt chętni, dają jej dokładnie to, czego chciała. Potwierdzenie, że nadal tam są. I zgadnij co?
Gdy tylko to dostaje, znowu znika. Dlatego nie możesz grać w tę grę jak wszyscy inni. Jeśli wróci, musisz zachować spokój. Nie pozwól, by jej powrót cię rozstroił. Zachowuj się jak mężczyzna, którego nagłe zainteresowanie nie rusza. To oznacza, nie rzucaj wszystkiego tylko dlatego, że ci napisała. Nie rób jej ponownie centrum swojego świata. Nie wracaj do schematów, które sprawiły, że cię zlekceważyła. Zamiast tego, niech się postara. Jeśli naprawdę cię ceni, udowodni to czynami, a nie tylko słowami. A jeśli nie, wtedy wygrałeś. Bo uświadomisz sobie, że nigdy jej nie potrzebowałeś. Jeśli cię zawiodła, nie błagaj, nie goń. Po prostu rozwijaj się. Skup się na sobie, idź naprzód i pozwól, by twoja cisza mówiła za ciebie. A jeśli uznałeś to za pomocne, nie zapomnij polubić, zasubskrybować i sprawdzić następne wideo. To dokładnie to, czego teraz potrzebujesz.